Dobra, witam. Jesteśmy dzisiaj w takim opuszczonym pałacu. Chodzimy już tutaj na górę. I tak wygląda pałac. Jest ze mną KamilUrbex i Seba Urbex. Mamy pierwsze pomieszczenie. Puste, z jakimiś farbami, czy jakimś masą jakąś. Tutaj jakieś ramy od okien z szybami. Drzwi jakieś. No, ogólnie te pomieszczenia są takie puste. Praktycznie wszystkie. Jakieś belki. O, tutaj trochę rozwalone. Samo pełno szkła. O, tu trzeba uważać właśnie na to szkło. Tutaj coś jest. Puste, pełno szkła. O.
Tutaj tak samo.
Prądu raczej już nie ma.
No, to jest wyjście na ten, na chyba.
Aha, i mamy coś takiego, pewnie toaleta rozwalona tutaj.
O, tu już widzę, że...
Znaczy jakieś takie szklane, ale nie wiem na co.
No to masz w klatkach schodowych takie coś.
O.
Ale patrz tu.
U, boiler.
No. Fajne.
I wchodząc, zauważyliśmy jakąś rozpiskę krowy i była data urodzenia siedemdziesiąty czwarty rok, więc może w tym roku, siedemdziesiątym czwartym, zostało to opuszczone, ale nie wiadomo. Co to, jakaś piłka? Jakaś?
To jest piana montażowa, taka wiesz, kulka zrobiona.
Aha. No wiem, wiem. O, tu mamy już trochę więcej wyposażenia. Jakaś rurka z czymś takim. Szafa duża. O, jakaś rynna. Ale tu zimno trochę, nie?
Chłodno jest, no.
Ogólnie jest dzisiaj zimno, jakoś siedem stopni, a rano było cztery.
No, ładnie to wygląda.
Fajne mieszkanie.
Co to, co to było?
Podoba mi się.
Jest metalowe? No, metalowe.
To na co było?
To chyba było na prąd, na tą skrzynkę taką.
No ale widzisz tutaj gdzieś, żeby dziura na kable były?
A no nie.
Była? No nie wiem.
Prądu raczej no nie ma tu. Wszystko powyrywane.
Czekaj, bo tu jeszcze chyba.
No tutaj nie byliśmy jeszcze.
No, to są po prostu łazienki, nie?
No, łazienki z kiblem. I jakaś miotła. Nie, nie miotła. Co to było? Aha, jak, jakaś metalowa rurka.
Ej, tam jest jeszcze skrzydło jedno, tam trzeba przejść.
Nie idziemy na górę? Albo do piwnicy?
Ej, chodź, bo tam jest skrzydło jeszcze jedno.
Dobra, tylko to zobaczę.
Ja idę zobaczyć do piwnicy. A byłeś na górze?
Nie, jeszcze nie, dopiero pójdę.
Też nie. Ja też nie byłem. No. Ale duża ta piwnica. Ogólnie film będzie bardzo długi, ale chyba nie będę robił z tego części. Jeszcze zobaczę. Fu, pełno pajęczyn. Czekaj, ja chcę zobaczę piwnicę, bo jest bardzo duża. Też to chodź.
No ale zaraz, no to chodź chyba po kolei robimy piętro, nie?
Nie wiem, ja tutaj przepatrzę szybko. O, jakieś wiadro. O. Jakiś gruz i... E, rusztowania, o. Do wspinania się po wysokościach. Korki. Prąd jakiś, ale nie ma tutaj. No i pełno śmieci gruzu. Jeszcze sobie zobaczymy tam. Tą część drugą. Piec kaflowy rozwalony.
Ogólnie pałac nie ma jakoś za dużo wyposażenia, ale jest bardzo duży. O, jakieś papiery na ziemi. To kolejne o krowach. Więc może mieli jakieś, jakąś hodowlę krów tutaj. No, idziemy sobie już tutaj do góry. Dobra, nie wiem, gdzie oni poszli. No tak to wygląda. Ogólnie cały pałac. <clears throat> O! Kosze ze śmieciami. Pałac jest duży bardzo. Idziemy sobie teraz do tej części. Tamtej przejdziemy później. Tu już jest więcej rzeczy. Ale śmierdzi bardzo. Piec kaflowy, szafki.
Ładne stoliki, tak?
Uff, ale tu śmierdzi. O, kupię każdy samochód. Wow, szafki. Bardzo dużo szuflad. I szafa. Jakieś stoły.
Nie.
To jakiś dywan chyba.
No.
O, no to wygląda fajnie naprawdę.
To wygląda, jakby to remontu w ogóle. Jakby był i tak jakby ktoś remontował to jeszcze.
Nie wiem, no chyba. Porobimy zdjęcia.
Dobra, ja stąd idę, bo tam się nie
Się tam, że tutaj.
No, czy tutaj widać na niebiesko pomalowane, czyli jakby ktoś to odnawiał.
No.
Jesteśmy po małej przerwie.
Są, aha, to są półki ten.
Tu już byłem, no ja idę na dół. Idziemy do piwnicy?
No to nie tam. To nie są półki. Tu.
O, no, no tu dobra.
Tu tylko.
Zaraz tutaj.
Ewentualnie.
O panie.
Wow. Ile miejsc na korki.
Jaki śmietnik. Tu... Piec? No piec, to wygląda.
<clears throat> No chyba. Taki opiec duży. No, pełno butelek. Po menelstwie.
Dobra, dalej. I tak samo.
O. A nie wiem, a to jest gruz jakiś, bo pełno piachu.
Patrz, tablica e, rozdzielnicza, nie? Ale wszystkie poodcinane, nie?
No.
Dosłownie.
Widzę, widzę.
No, to mi się podoba. Takie duże przejścia właśnie. Powiedz mi, po co? No po co?
Kominek, nie?
To po co?
No i ta drabina. Ta rura.
Oni chcieli rynny wyrwać, czy co?
No nie wiem po co, ale ciekawie to wygląda.
O, patrz, patrz, że ta puszka potem Jack Daniels z kolą.
No. pięć procent.
No, dwanaście procent whisky i osiemdziesiąt osiem coli.
Aha.
No smakuje tak, jakbyś sobie zrobił po prostu na łyżce. To ma pięć procent, a jak, a jak se lejesz po prostu whisky, no to se lejesz czterdzieści procent tam masz, nie?
O, tu fajnie wygląda. O!
No i mamy.
Co jest ty? Ładnie to wygląda.
O panie.
O! To co, zaraz na górę przechodzimy. Jeszcze tam dalej ogarniemy.
No, czekaj, bo tu jest, to są te, co myśmy tu wchodzili. Tutaj są jakieś się pomieszczenia po prostu.
Na wieszaki jakie. Przedsionek.
Tu jakby ktoś remontował. No dobrze, no to chyba będzie koniec części pierwszej. I ten. No dobra.
No ja z tego zrobię jeden cały długi film.
No to tutaj by był koniec części pierwszej.
Dobra, wchodzimy teraz na górę.
Także teraz koniec części drugiej.
Tylko jeszcze zrobię zdjęcie, <clears throat> bo bardzo ładnie to wygląda.
Jezu, no tutaj była część.
Dobra, idziemy na górę. <clears throat> Idziesz na górę? No pałac jest ogromny, myślałem, że będzie trochę mniejszy.
Jakieś drzwi z tym rozwalone. Nie ma nic, śmierdzi tynkiem.
No, pałac centralny.
No, puste takie pomieszczenia, co?
Siano w drzwiach swoje.
No. dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci nawet, o! Ciekawe podpisy.
No, do tamtej części trzeba zwiedzić.
Film wyjdzie bardzo długi, ale nie chcę robić części, wolę jeden film.
Bo nie chcesz mieć na zapas, nie? Tu już wszystko zabrali, wszystko wycięli, nie?
Kraty w oknach.
No co oni te liczniki biorą?
Witam. No i to jest ta toaleta.
O,
<clears throat>
liczniki są coś warte? Taka tablica licznikowa, że oni to normalnie
Chyba nie wiem. W sumie.
Nie wiem, może tam można.
Ale ciekawie tu.
Tu mam jeszcze na górę wyjście.
Ale trochę dziwne.
To jest jak na Biblii.
Tak, tylko że trochę dziwne jest to, że nie umiemy przejść do tamtej części, tak jakby do środkowej części tego.
Przeszliśmy już. Przecież my w niej byliśmy.
Ale na górze nie byliśmy.
No to przejdziemy zaraz.
No.
No,
Takie puste pomieszczenia, nic za bardzo tutaj nie ma.
Tam jest jeszcze wyżej, nie?
No ale mówię o, że tutaj. Jeszcze na górę zaraz se przejdziemy.
O, zejdzie tutaj długo. Długo tutaj zejdzie. Tutaj śmietnik widzę.
No.
O, puszcza paradoksalnie.
to jest jakiś...
To jest jeszcze ten, który mnie tak ten. Uuu.
No i tutaj mamy już większe wyposażenie. <laughs> Widzicie, co ktoś napisał?
Trzeba działała.
Spier.
Zobaczcie, jeszcze z drugiej strony.
A tutaj se ktoś zrobił ten do posiedzenia po prostu.
No. Stolik jakiś. Krzesła.
Jest taki. Ktoś tam jara, no.
No, czyli ktoś tam musi być na terenie pałacu i jarać. <clears throat> Mamy jakiś spray niebieski. Ciekawe, czy działa.
Nie psikaj tym, zostaw.
I tak nie działa. No, użyty. Że tak powiem.
Dobra, idziemy tu. No, tak to nagle.
Co ty, tu jeszcze trzeba dużo tego zwiedzić, ja dopiero drugą część robię.
No właśnie.
Czy góra, nie?
Dlatego sobie...
No, no nie zwiedzimy dzisiaj tych wszystkich obiektów, co chcemy. Jakie wow!
Uuu.
Ty to może tutaj trzymali te krowy, ale wątpię.
Nie, krowy raczej nie.
No, nie wiem.
Prędzej bym powiedział, że to były po prostu jakieś, nie wiem, na kury, na gołębie?
No może. Bo kury w sumie łatwo znieść na dół y, z pałaca, a krowę takiej nie zniesiesz, sama nie zejdzie chyba <laughs> po schodach.
No. No, weszłaby po schodach, tylko że wiesz, no.
Gorzej z zejściem, nie?
No.
<clears throat> O, jakaś lina.
Znamy tradycja jebać policję.
Wstać, przeżyć, iść spać.
Mhm. Czyli to są hasła Meneli?
Może tu spali kiedyś.
Może. Dobra. Czyli strych mamy zwiedzony.
No, tak.
Fajnie.
To teraz wchodzimy już w dół.
Ej, ale patrz, to jest tyle lat, a to się jeszcze tak trzyma.
No. Zwykła siatka metalowa, nie? <clears throat> I dach rozwalony przecieka. Pełno gruzu. Płytek ceglanych. Bardziej.
Gatunki. Chyba.
On poszedł chyba już na dół.
Na dół?
No, tu mam wszystko zwiedzone, no.
Tędy? Tędy szedł?
To chyba idziemy.
No. Chyba go tam słyszałem.
Także ta część zwiedzona cała.
A tu? Co tu jest?
Nie wiem, pokaż.
A nie wiem, jakiś taki schowek jakby. O!
Aha, no. Schowek taki.
To to samo.
Gdzie? A tu.
No, ale to schodki takie to były chyba.
O, nie ma nic tam.
Przy schodach może na hydrant.
<clears throat> No może, może.
Tu byliśmy. Tu byliśmy. Gdzie teraz?
Teraz idziemy do następnej.
Na zewnątrz.
No.
Chyba gdzie pójdziemy, nie?
Ładnie to wygląda. Jakieś uśmie- uśmieszki śmieszne. Tutaj mnie nie było jeszcze.
Ciekawe co to... Nie, tutaj nie byliśmy. Co to było? Jakaś izolatka?
Może. Albo pewnie spali tutaj, to mi się wydaje.
Nie wiem.
Tak.
Tu było W C, może to były mieszkania.
Toaleta.
Nie wiem.
Nie, może pracownicy tu spali.
Wiesz co, chodźmy pierw tu, a potem się wrócimy tam.
No. Dobra. Tam nie musimy już iść.
Gdzie?
Tam. Tu zwiedzimy i idziemy do ostatniej części.
Aha, no dobra. Tędy. Świeżo wymurowane, ale...
No ładnie to wygląda, ale wszystko praktycznie puste. Mało co zostało wyposażenia.
Zobaczmy, co się kryje piętro wyżej. Tutaj nic nie ma. Tutaj.
No, pewnie strych.
No.
Taki strych. Pusty. Szkoda, że właśnie wyposażenia tu nie ma żadnego.
No. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj.
Trust you. Kroj. Nie wiem, co tam do końca pisze. Coś po angielsku. Tu mamy dach taki. Nie wiem.
Jeszcze wam pokażę, co tu jest.
O, tam widać kościół. I cały pałac z daleka. Pełno much, więc idę stąd. Co, idziemy do ostatniej części?
Chyba tak.
Dobra, było. Idziemy do góry sobie.
Właśnie. O,
Góra.
o, i tutaj zobaczymy, że mamy strych. Być może tu kiedyś ktoś mieszkał.
Puste pomieszczenie. Tu tak samo. Oj, jak ładnie wykonane z drewna. Okna puste. Tutaj są jakiś pusty skarb. Idziemy tu. Druga część strychu. Lina jakaś. No, pełne śmieci. Tam nic nie ma.
Tam jeszcze do góry.
Szyby oknami. Wchodzimy na górę, czy lepiej nie?
Możemy wejść.
Przytrzymać ci drabinę?
O kurde, to jest cały dom.
Chociaż nie za bardzo chce mi się tam chodzić.
O, pomimo tego, że ta drabina dosyć mocno,
No ale nie, może lepiej nie.
to już bym tu wolał gdzieś wejść, ale no.
No ja jeszcze idę zobaczyć tam. Dobra no, nie ma co. O, sznur z liną, to wygląda groźnie. By ktoś chciał tu wieszać. Może nie. Schodzimy już na dół. To była druga część strycha.
O, i proszę zobaczyć, jak ładnie się boazeria.
Co, schodzimy już w dół.
Idziemy w dół? Dobra. Chociaż i tam są jeszcze jakieś drzwi, idziemy sprawdzić?
A tam byliśmy. Chodziliśmy wcześniej i tu wyleźliśmy, ale patrz, nie byliśmy jeszcze tam.
Tak? I ja też byłem? A właśnie, no. Ta klatka taka jakby.
Ale gdzie? Nie, tu byliśmy, tylko tam nie byliśmy w tych chlewach.
No, no to ja bym tam podszedł, bo może tam trzymali te świn... te krowy.
No, możliwe. Albo to, yy, to są jakieś garaże chyba. Tak przynajmniej to wygląda.
A no może.
Patrz pod nogi. Bo tu może być coś, otwarta studzienka albo coś, wiesz?
A na te śli...
O kurczę.
Myślałem, że chodzi o ślimaki. Ło, fajnie to wygląda, ja chyba w tej części nie byłem tam.
O.
Mi się coś tak wydaje.
Tutaj
No, taki obornik pusty. Pfuh, pełno komarów. Jeszcze porobię zdjęcia. No, ten pałac naprawdę ładny, podoba mi się. Może poczekajmy na niego w głównej części, tam przed budynkiem. <clears throat> Ogólnie taki pałac nie ma jakoś za specjalnie bardzo dużo.